Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi. Czego szuka w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, pełni cnót.
Chłopaki, ostatnie wydarzenia, doprowadziły do tego, że podjąłem decyzję, nasza organizacja nie będzie prowadziła działań pokojowych, będziemy postępować radykalnie. Co wy na to, Andrzej? Jesteś kompletnie pijany, zresztą wypiłeś najwięcej z nas, więc nie ma co się dziwić. Znamy się od dziecka, wiesz, że jesteśmy jak bracia i prawie zawsze się zgadzamy, ale teraz to za przeproszeniem pieprzysz od rzeczy. Pomyśl racjonalnie, państwo rosyjskie liczy sobie kilkadziesiąt, ba kilkaset tysięcy żołnierzy, co mogą w jednej chwili wypiąć wszystkich nas w pień, a ty chcesz założyć jakąś organizację i wszystkich ich zajebać. Naprawdę kolego, pomyśl chwilę. Wiecie co? Będzie tak jak ja chcę. Jestem Andrzej Kowalski, dowodzę antyrosyjską organizacją KOBRA. Chrzanić rosyjskie cholerne gnoje, niszczą lokal, ja im dam. Co to za zachowanie? Natychmiast wypieprzać stąd, bo zadzwonię tam gdzie trzeba i się wami zajmą tak, jak się powinni zajmować takimi zwyrodnialcami jak wy. Spokojnie, po co te nerwy, za chwilę wychodzimy, mam taką nadzieję i nie życzę sobie więcej libacji w moim barze. Andrzej, to wszystko przez ciebie. Ech, pogadamy kiedy indziej, do widzenia, przepraszamy za najście. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Ha ha ha, te pacany nawet nie wiedzą, co ich czeka w nieco odległej, ale jednak przyszłości. Zawiadomię tego kogo trzeba, a ten cały Andrzej Kowalski dostanie raz po raz w mordę łomem, to będzie cienko piszczał.
Witajcie chłopcy, jak wam minął weekend? Sądząc po waszych minach w piątek bądź w sobotę ostro zabalowaliście, czy mam rację? A skąd pan o tym wie? Domyśliłem się po nieobecności Andrzeja. W poprzednich latach jego absencje na wykładach wynikały z wcześniejszej, wielogodzinnej libacji alkoholowej, ale to dobry chłopak. Może i dobry, ale pod wpływem alko, ma objawy schizofrenii, ma się za Boga, wielkiego wojownika. Dostanie łomem kilka razy po głowie, to się nauczy nad tym panować. Hie hie hie. Bardzo przepraszam, ale zaspałem. Zresztą co ja będę panie psorze opowiadał. W piątek popiliśmy i zrobiliśmy niezłą awanturę w barze. Będę musiał o tym z panem porozmawiać w cztery oczy. Dobrze, a teraz siądź w ławce i siedź cicho. Andrzej, o czym chciałeś ze mną porozmawiać? Czy to pil? Panie profesorze, boję się o własne życie. Tego feralnego dnia będąc kompletnie pijany wdrapałem się na blat i wykrzyczałem cytię, chrzanić rosyjskie świnie. Barman mnie opieprzył i zagroził, że zadzwoni gdzie trzeba i się nami zajmą. Boję się, tym bardziej, że rosyjskie ścierwa goniły mnie w drodze do szkoły. Zgubienie ich zajęło trochę. Co ja mam teraz zrobić? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Najprostszą drogą byłoby przyjąć wpierdol z pokorą, a potem się tak bardzo nie wychylać. Ja pierdolę. Stać, bo strzelam. To ty jesteś ten słynny Kowalski. Bądź pewien jednego, wpierdol cię nie ominie. Jestem niewinny. Panowie pomylili mnie z kimś innym. Naprawdę to nie ja, przysięgam. Wszyscy tak powtarzają, a potem piszczą, nie licz na łaskę. Zostawcie go, on jest niewinny, ręczę za niego, to syn mojej ciotecznej siostry. Pan też dostanie, ale klkę w łeb, na dach, natychmiast. Ostatnie słowo dziadygo, raczej twoje jebane kacapie.
Sifting through the ashes and scratching through my life.